No właśnie, M to jest mistrz krajowy. To jest kategoria, bym powiedział, nie chcę tutaj FM-ów obrażać, <laughs> chociaż ty już jesteś prawie IM-em. Znaczy, mistrza krajowego było ciutkę trudniej zdobyć niż mistrza FIDE. Z tego względu, że właśnie trzeba było mieć dwie normy, uzyskane 2400 i osiągnąć ranking 2300 ELO. Więc, a jak kiedyś ktoś na przykład ten ranking tylko zdobył, no to mógł FM-a od razu sobie wykupić, zapłacić i miało się ten tytuł bez tych dwóch norm mistrzowskich.
Mhm.
No i co? No i tak się udało i jest. <laughs>
Tak, tylko teraz właśnie mam pytanie w tej kwestii, bo nie wiem, czy wiesz, w pewnym momencie Polski Związek Szachowy zmienił wymagania na mistrza krajowego na 2250.
A, no to tego nie wiem.
I dlaczego?
Okej.
No bo zauważyli, że jak ktoś wbije 2300, to kupuje FM-a zamiast MK, no bo FM międzynarodowo jest rozpoznawalny. Na chess.comie to w sumie dopiero od paru lat tego NM-a dają, w sensie też konto premium. Na jakichś różnych turniejach czasem zniżka na wpisowe jest w Czechach, to nie bardziej by się opłacał ten FM?
Z tego co mówisz, pewnie tak, ale jakoś nie zamierzam tego póki co zmieniać. No, kiedyś pamiętam, byłem na turnieju we Francji i grałem kołówkę i chcieli mi tego FM-a szybko wykupić, żeby tam się do czegoś liczyło.
Mhm.
No ale jakoś tak się...
Tak, bo to jest pewien problem taki, że żeby na przykład robić normę na IMA czy GMA, to wśród twoich przeciwników musi być tam jakiś procent zawodników z tytułem FM lub wyższy, nie? Więc najbardziej są wkurzający ci, co mają te 2300 i mogliby sobie FM-a mieć, a go nie wykupują. <laughs> I wtedy, wiesz, psują innym normy. To wobec tego tak po prostu przywiązany jesteś, tak, do tej M-ki.
No tak, bo po prostu wiem, jaka to jest wartość sentymentalna. Znaczy, może to się jeszcze zmieni, jak będzie mistrz międzynarodowy, ale też jakoś teraz ciśnienia na to póki co nie mam. To znaczy, no nie mam ciśnienia, troszkę miałem z 2 lata temu. Jak się uda, to się uda, a jak się nie uda, to się nie uda. Zobaczymy. Więc na razie mam MK i czuję się z tego powodu dumny. <laughs>
Okej, to właśnie ciekawy temat zagaiłeś, no bo życiówkę sprawdziłem, miałeś 2374, więc no to 2400, że tak powiem, rzut beretem, a to jest ten poziom IEMA. To właściwie czego wtedy zabrakło? Rozmyślałeś kiedyś o tym?
Tak, no oczywiście myślałem o tym, wspominałem sobie te czasy, no piękne czasy. W ogóle kiedyś jak jeszcze ten ranking budowałem, to na przeliczniku 1,5.
Aha.
Teraz już jest 20, teraz już jest 2.
Był 15 przelicznik.
Znaczy 15, teraz jest 20.
Teraz 20, tak, teraz.
Tak, tak.
Czyli dla tych, co nie wiedzą, kiedyś za wygranie partii mniej się rankingu zyskiwało w dużym skrócie, no a za przegranie mniej się traciło, więc te wahania były znacznie mniejsze.
Tak, tak. Przyznam się szczerze, że znaczy nie chcę, znaczy inaczej, może nie miałem jakiegoś takiego mentora, bym powiedział, osoby, która by podpowiedziała mi, co robić dalej. No był ten ranking 2370, poczułem się nieco nieśmiertelny, to leciało. Potem pojechałem na kilka turniejów z rzędu, dostałem bęcki i spadło to mocno i tyle. To znaczy, no tak, raczej słabsze możliwości były też finansowe, za bardzo też wsparcia z klubu nie było, no takie czasy, nie? I tyle. Ale chyba główny powód jest taki, że jak ktoś by powiedział, jakiś powiedzmy arcymistrz czy ktokolwiek, słuchaj Krzychu, zrób to, to, to i będziesz miał ten poziom, no to pewnie byłoby łatwiej. Jednak na pewnym etapie warto mieć kogoś, kto podpowie, co robić, jak robić i gdzie jechać, co grać i tak dalej.
Mhm.
Myślę, że tutaj był jeden z głównych powodów, że to się nie potoczyło w drugą stronę.
Mhm. A jak ci się wobec tego wydaje, w świecie szachów jaki jest element szczęścia? Bo ja na przykład wielokrotnie widzę zawodników, którzy na przykład realną siłę gry mają 2320, dajmy na to, i ułoży się trzy dobre turnieje, bach, jedna norma, druga norma, trzecia norma, 2401, IM wbity, pół roku później już jest zjazd rankingu tam z powrotem na te 2320. Czy widzisz tutaj jakąś właśnie kwestię farta? No bo kurde, te 20 oczek to tam, nie wiem, z 5 wygranych partii tak de facto, nie?
Element szczęścia, znaczy element skilla może bardziej, bo jak ci idzie, to po prostu idzie. Znaczy to na swoim przykładzie może powiem, bo pamiętam właśnie jak miałem ranking około 2200 z małym hakiem, nie pamiętam dokładnie. I rozegrałem w wakacje z 5 chyba turniejów, jak dobrze kojarzę. No i wtedy wbiłem ponad 2300, tam 20, coś w tym stylu właśnie, nie?
Mhm.
Na tej zasadzie.
Mhm.
Nie wiem, czy adekwatnie do pytania teraz odpowiadam, bo trochę się pogubiłem.
A, mów, mów, wszystko jedno.
<laughs> Ale właśnie chodzi o to, że kiedyś właśnie ten ranking się liczył co 3 miesiące, więc miałeś dużo czasu, żeby rozegrać dużo turniejów i jak byłeś w formie, no to leciałeś w górę mocno, co nie?
Tak.
A teraz ten miesięczny system jest chyba taki sprawiedliwszy? Znaczy nie chcę tutaj w sumie oceniać, ale no chyba tak, no. No bo ciężko w miesiąc rozegrać.
Znaczy, szczerze mówiąc, w 2022 roku ja nie widzę powodu, żeby ten ranking nie był naliczany po każdej partii. Tak jak masz na chess.comie na przykład.
Aha, żeby po każdej partii był naliczany w ten sposób.
Tak, no bo przykładowo, jeżeli ja w zeszłe wakacje miałem właśnie, tak jak powiedziałeś, dobry miesiąc, no i wbiłem tam z 2300 z groszami na ponad 2400, no to jeżeli pod koniec wakacji grałem z gościem mając fizycznie ranking 2305, ale już na live miałem 2400, no to no nie fair w stosunku do niego, nie?
To miło.
Że no, ma przeciwnika 2400 de facto, a liczy mu się, jakby grał z 2300, nie?
A, jasne, w ten sposób. No, to by było ciekawe, jeśli chodzi o ranking live w sumie. No ale też miesiąc czasu to nie jest tak długo. No bo nie no, jak dobrze się postarasz, no tak.
Czy ja wiem? No trzy turnieje możesz zagrać, nie? Luźno.
No tak, jak dobrze się postarasz faktycznie. No cóż, no jest jak jest i trzeba się do tego dostosować. <laughs> Co zrobić? Nie no to tak, śledziłem właśnie jak grałeś, no to wyszło fajnie. No wykorzystałeś ten moment, no to bardzo dobrze, no. Bo wiadomo, jakbyś miał 2385, no to już by było ciężej przebić barierę.
No tak, i wtedy jest presja duża. Ja to miałem taki problem właśnie z tym, w ogóle z 2200, że tam chyba z 5 razy miałem na przykład 295, 296 i kurde nie mogłem przeskoczyć, nie mogłem przeskoczyć, a tutaj z tym 2400 to akurat siadło właśnie fajnie. A znam wielu zawodników, co na przykład mają, wiesz, trzy normy na arcymistrza i tego 2500 dobić nie mogą, nie?
No,
A tam brakuje jakieś grosze. Także to trochę wydaje mi się, że farta w tym jest. A właśnie wcześniej wspomniałeś, że jakiś czas temu miałeś spore parcie na to dobijanie jednak tego IEMA, to skąd ci się to, nie wiem, nagle wzięło?
no to tak jak zwykle bywa z towarzyskiej rozmowy, jedna z osób, szachista, powiedział mi, No, że gram na tą siłę IEM-a i mnie tak zmobilizował.
O. <laughs>
No i u mnie to był zapalnik po prostu. Dobra, no to dzwonię do trenera i jedziemy z tematem. No, jak się okazało, potem zaczął się YouTube bardziej rozwijać, więcej rzeczy na głowie, no i nie byłem w stanie wszystkiego naraz ciągnąć, więc wybrałem bardziej tutaj pracę niż swoje dobro szachowe.
Mhm.
No, więc tak to w skrócie wyglądało. Jakoś nie mam parcia, może i lepiej, bo jak zacząłem trenować, pojechałem na 2 turnieje, to tam mnie tak złoili, że aż miło. Więc myślę, że jak bez ciśnienia się pojedzie, to może na zdrowie to wyjdzie.
Ale miałeś przecież na Najdorfie fenomenalnie zagrałeś, jeżeli dobrze kojarzę, tylko nie pamiętam, który to rok był.
Zobaczymy. Tak, to było 3 lata temu chyba jakoś.
Mhm.
Tak, pamiętam właśnie 5 z 7 i brakowało mi pół punktu, a <laughs> w przedostatniej rundzie zagrałem z arcymistrzem 2550 z jakimś Turkiem, gdzie mnie tam w miniaturze niemalże zniszczył.
No.
No ale mówię, dobra, no to jeszcze ostatnia runda, a potem na Efimienkę 2600 i dziękuję.
<laughs> Tak, to często te ostatnie rundy są ciężkie. Niby pół punktu brakuje, to tak wydaje się, że na luzie się załatwi, a często przeciwnicy mają całkowicie inne zdanie. A chcesz wobec tego zdradzić, kim to był ten trener?
Tak, ja o tym też mówiłem na wizjach.
Aha.
Robert Kępiński. Pracowałem z nim troszeczkę, ale na razie przerwałem z mojej woli, bo no jak sam nie ćwiczę, nie mam na to czasu, więc stwierdziłem, na razie odpuszczamy.
Mhm.
Ale zawsze mogę wrócić. Dobre relacje mamy, także spoko.
Mhm. A w jaki sposób te wasze zajęcia wyglądały, jeżeli chodzi o częstotliwość, tematykę i to przez internet, tak? Domyślam się.
Spotykaliśmy się na żywo, on przyjeżdżał tutaj do Olsztyna, bo też miał nie tylko mnie, że tak powiem, do obróbki, <laughs> więc przy okazji się wcisnąłem.
O, super. Aha. <laughs>
4 godziny w miesiącu średnio to wyglądało. Może nie dużo, ale oczywiście sam musiałem tutaj więcej popracować i mi to odpowiadało, bo ja nie potrzebowałem powiedzmy 10 godzin w miesiącu. Uważam, że nie potrzebuję na tym etapie, tylko bardziej, żeby mnie naprowadził. Głównie nasza praca polegała na debiutach. Jednak to jest taki element, który tutaj wymaga na tym poziomie, uważam, dużego zaangażowania.
Tak, tak. I też przede wszystkim jest taki czasochłonny dosyć, prawda? A wobec tego, tak, jak popatrzymy na twój wykres rankingu, to takie dosyć duże wahania masz. A z czego to jest wzięte? Bo większość zawodników to jednak raczej ma taki poziomy ten wykres, a ty hop, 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 hop. <laughs>
No, jeżeli chodzi o te początki, jak miałem najwyższy ranking, no to wtedy zabrzmi to może, no zakochałem się, no i ranking poleciał. Więc
<laughs> Okej.
tyle. <laughs> A potem,
Czyli potwierdziło się powiedzonko szachistów, że ślub kosztuje 100 oczek?
znaczy to jeszcze nie był ślub, bo to było dawno temu, to miałem inną dziewczynę, więc ranking poleciał na łeb, na szyję.
Aha, okej. Okej.
No a potem tak patrzę po wykresie, wiesz co, nie wiem, z czego to wynika. No ja jestem dosyć takim zawodnikiem, wydaje mi się, dosyć agresywnym, jeśli chodzi o styl gry.
Mhm.
Znaczy staram się, bardzo mi się zresztą ten styl podoba. Chociaż też bardzo lubię grać techniczne, w zasadzie strategiczne szachy, ale pewnie to z tego wynika, bo jakoś tak remisy mnie nie interesują. Wolę przegrać, czegoś się nauczyć niż zremisować. Ale oczywiście zdarzały mi się remisy bez gry, że tak powiem. No, pewnie każdemu się zdarzały. Nie ma tutaj tego, co ukrywać. Czasem po prostu brak formy, jak powiedzmy z Klaudią Kulon, która też ma takie wahania. Raz zostaje mistrzynią Polski, raz jej nie idzie. Więc tu bym się troszkę upodobnił do tego zjawiska.
Tak. Mhm. A jak zacząłeś o debiutach, to wiadomo, że każdy szachista ma po prostu jakiś swój gust, prawda? Każdy ma jakieś swoje ulubione otwarcie i z tego co kojarzę, to ty obronę królewsko-indyjską bardzo lubisz. I z czego się wzięła ta miłość i czy jest odwzajemniona?
No tak, to prawda. Strasznie lubię ten debiut. Nie, strasznie to źle brzmi. Bardzo lubię ten debiut. Świętej pamięci Zbigniew Szymczak mnie zaraził tym debiutem. Pamiętam, jak zaczęliśmy się z nim spotykać na treningi takie weekendowe w grupie 5-6 osób i on nam pokazał właśnie wtedy ten debiut i w ogóle poziom gry mój i kolegów poleciał do góry strasznie, bardzo mocno i no w ogóle te akcje na skrzydle, te ataki, w ogóle ten debiut uczy wszystkiego, uważam.
Mhm.
Strategii, taktyki, myślenia, gdzie jest dobra figura, gdzie słaba, końcówki. Dzieje się tutaj bardzo dużo i wiem, że na pewnym poziomie może nie do końca ten debiut jest, jakby to powiedzieć, nie osiągnie się nim dużo, bo powiedzmy na poziomie arcymistrza 2600+, no to bardzo ciężko go grać, ale ja lubię zadymy, lubię ambitne debiuty i mówię, gram na czuja, nawet czasem wolę nie znać wariantów, po prostu sobie je wymyślać w trakcie, jakieś tam plany, bo większą radość mi to sprawia. Wiem, że nie do końca to jest poprawne, ale na tym etapie jeszcze jak jestem powiedzmy do 2300, zaryzykuję stwierdzenie, że nawet się nie przygotowuję z gościem. Gra D4, gram królewsko-indyjską i cieszę się z tego bardzo, nie? Więc Dużo się tu może dziać, w ogóle może być pozycja plus 10, a okazuje się, że jeden ruch wszystko zmienia i to jest też ciekawe w tym debiucie.
Tak, to jest dosyć nieprzyjemne do gry właśnie z perspektywy białego. Ja D4 katuję pół czwarte życia, że ustawisz niby wygraną pozycję, tam zajedziesz przeciwnika na hetmańskim, ale później musisz 15 jedynych ruchów wykonać, żeby mata nie dostać i jeszcze presja czasu wlatuje i tak dalej i są problemy. Wiadomo, że na poziomie 2700 to te kalkulatory to tam wyliczą wszystko i wygrają, ale no na naszym poziomie to jest znacznie, znacznie ciężej. A wobec tego no, grasz ten debiut od lat, na pewno doświadczenie masz duże, wiedzę tak samo. Jakiś kurs może planujesz albo coś takiego?
Z Królewsko-Indyjskiej? Znaczy, dużo mam w głowie planów.
<laughs> Okej. Ale takie, wiesz, bardziej konkretniejsze, o, niż takie dalekie.
Myślę, że tak. No pewnie to nie jest jakaś tam tajemnica, pewnie jak stworzę kurs królewsko-indyjski, to nie będzie to na poziom kandydata na mistrza, bo nie czuję się tu kompetentny, żeby to robić, ale na poziom niższy, ale bardziej, żeby to zrozumieć, a nie żeby wykuć warianty. Coś na zasadzie speedruna to może wyglądać w ten sposób właśnie, żeby... No ale oczywiście te rozgałęzienia w różnych tam konfiguracjach mogą być, ale bardziej, żeby rozumieć, bo no, umówmy się, no nie jesteśmy w stanie wszystkiego zapamiętać. Możliwe, że coś takiego powstanie. Znaczy, pewnie tak, ale to jeszcze nie teraz.
Okej, jeszcze nie wiadomo. Znaczy ja też zawsze mówię, że jak zrozumiesz, to i zapamiętasz przy okazji, nie? Więc to też inna kwestia.
No tak, zawsze jak sobie coś kojarzymy, to a to taki był motyw, a to taka idea, wiem, że tutaj tak trzeba zagrać. Ale to też wynika z praktycznej gry. Jak się bardzo dużo gra dany debiut, to no po prostu czujemy się pewniej i tyle. I nie boimy się go grać, więc praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka.
Mhm. A jakie jest twoje podejście ogólnie do debiutów? Raczej masz tak, że trochę radosna twórczość, że tam, nie wiem, patrzysz, jutro gram z zawodnikiem X, a dobra, to zagram coś tam i lecimy, czy raczej lubisz właśnie przygotować się bardzo solidnie, poznać ten debiut mocno i dopiero wtedy grać?
Czyli chyba ta pierwsza wersja mi się wydaje, to taka wersja trochę leniwa, bym powiedział. No jak są poważniejsze zawody, no to faktycznie patrzę, co gra przeciwnik i się trochę pod niego dostosowuję, bo znaczy nie zagram E4 na przykład, bo nie gram E4, więc okej, tak, ale jak widzę, co gra przeciwnik, no to staram się pod niego tutaj podszlifować.
Okej. <laughs>
Pamiętam na lidze ostatniej grałem z arcymistrzem z Kantansem i on grał Grünfelda.
Mhm.
No to mówię, dobra, no to w czwartym ruchu H4 jedziemy.
Mhm.
No i faktycznie pozycja wyszła fantastycznie, miałem wygraną pozycję. Finalnie remis, z którego też jestem zadowolony, ale nie docisnąłem i tutaj, ale to jest dobry przykład na to, że faktycznie pod gościa się przygotowywałem. Ale to też niedaleko, zwyczajnie jakieś tam 10 ruchów do przodu. Mówię, a taka pozycja, widzę tutaj plan, dobra, starczy i jedziemy dalej. No i tyle, nie?
Mhm.
<laughs> Wiadomo, no jak ktoś jest bardziej wymagający, no to się zagłębiam mocniej. Także na turniejach to jest też taki dobry moment do treningu tak naprawdę.
Tak, to jest według mnie bardzo niedoceniane, że no nie ma lepszego treningu niż turniej tak de facto, bo raz, że motywacja jest ogromna, no bo wiesz, że o 15 będę to grał, no to chcę wszystko się dowiedzieć, co się da. I właśnie te dzieciaki z Indii, tak z każdym, z którym gadam, to dwa, trzy turnieje w miesiącu przez 5 lat, nie? I wbijają arcymistrza w wieku 14.
Mają motywację, mają motywację.
Tak. A wobec tego tutaj odpalimy twoją stronę. Ogólnie bardzo polecam strony Szachy Polskie, taka Wikipedia polskich szachistów. Świetnie, świetnie, świetnie zrobiona. No i tutaj różnorakie twoje sukcesy są wypisane. Jaką zdarzyło ci się wygrać po pierwsze największą nagrodę, a po drugie, czy zdarzyła ci się jakaś specyficzna?
Myślę, że tak patrzę tutaj po tym, bo tak nie pamiętam tych turniejów oczywiście wszystkich. W Chojnicach, bo byłem tuż po maturze i wygrałem 2,5 tysiąca złotych za pierwsze miejsce. To było dla mnie coś bardzo, bardzo dużego. No, i to była duża kwota w tamtych czasach oczywiście. To chyba taka finansowa największa, jak sobie dobrze to kojarzę. A z takich ciekawszych nagród to pamiętam na makroregionie do lat 15 walczyliśmy o rower górski.
O kurde, no.
No to udało mi się właśnie zwyciężyć i no to no radocha, oczywiście wielka radość, ten rower górski kiedyś, kurczę blade, coś fantastycznego, ale z takich dziwnych rzeczy jakoś tak sobie nie przypominam.
Tak, bo wydaje.
Chociaż przypominam sobie, ale to miałem wtedy, oj, nie pamiętam, z 10 lat może, w klubie lokalnym, jakiś tam lokalny turniej, to za mistrzostwo miasta, nie wiem, czy w juniorach, czy w czymś tam wygrałem puchar w postaci drewnianego talerza, który za chwilę latał sobie po niebie i gdzieś tam wylądował w krzakach, co nie?
Mhm, no mów, mów.
<laughs> Jak drewnianego?
Więc
To pierwsze słyszę coś takiego.
no jakiś drewniany talerz po prostu zamiast pucharu, no takie <laughs> czasy były, no.
Ale to co, macie jakąś tradycję drewnianych talerzy w tym Olsztynie, czy...
Nie, no to mówię, to było tyle lat temu, że
Okej. Nie, bo mi na przykład takie z najbardziej specyficznych to się zdarzyło, że jakaś mleczarnia była tym sponsorem i tam kawał 2,5 kilo sera, nie?
no, to sobie teraz.
Takie jak w sklepie od kraja pani do krajalicy, to dostałem <laughs> takie w kawale, to przez kolejne 2 miesiące trzy razy dziennie te zapiekanki były wsuwane, nie? Ale z tym rowerem górskim to wydaje mi się, że świetny pomysł, że podałeś organizatorom, bo wydaje mi się, że coś takiego to bardziej przemówi do dzieciaków niż tam no, równowartość w kasie nawet, jeżeli by dać. I tak samo z tymi pucharami, nie? Zamiast dać jakiś taki 10-centymetrowy pucharek i tam 150, to lepiej dać sam potężny puchar za te 150 i prędzej dzieciak zapamięta.
Zgadzam się, to jest na pewno dobry myk. Już pomijając nagrody, jasne, ale puchar robi wrażenie. Nawet widzę po dzieciach w przedszkolu, jak one dostają na zawodach medal, no to jest wielka radość. No tam nieważne, że jakiś batonik do tego, czy coś w tym stylu, to jest nieistotne. Dostaje medal, jest świetnie. Także tak, puchar dla dziecka duży, wypaśny, to zapamięta na całe życie i a kto wie, jak się kariera potem potoczy.
Mhm.
Dzięki takiemu zdarzeniu na przykład.
Tak. U mnie w Lublinie to zawsze były te plecaki, bo wiesz, we wrześniu sobie organizator szedł na te wyprzedaże po tym, jak dzieci do szkoły idą, nakupował tych plecaków na cały rok <laughs> i później plecaki we wszystkich mistrzostwach juniora województwa, mistrzostwach juniorów były we wszystkich kategoriach. Plecaków zawsze miałem 10.